Siemano, z tej strony Teli13 i będziemy grać z moimi kolegami z SC-Szklankabula i Paweł Alex. No, nie pytajcie. 60, 69, what the fuck. No i będę sobie tak z nim grał. I widzimy się, jak już wszystko będzie git. Dobra, więc już jesteśmy. Startuję grę. Dobra, teraz. Dobra, chodźcie 1 versus 1. Tylko czekaj. No i jest git. Jeśli chcecie ze mną zagrać, no to wpisujcie nick, zaakceptuję. Mój nick to teli13. A i zapraszam jutro na live'a. Będzie gdzieś o 13 albo o 15. Kto wie, ten wie. Z moimi z moją całą bandą, czyli z połową mojej klasy i z moim kuzynem. Kurde, what the... Aha. <laughs> XD. Fortnite'a nie jestem jakiś dobry, bo ja gram od tamtego sezonu. Łatwo! Później sobie zrobimy z kolegami edit kursa. Alex, ogarnij się. Co robisz, Franek? Tak w ogóle.
O! Kurde. Buduję się telewizja.
Bo ja sobie gram z Alexem 1 vs 1.
A ja będę was oglądał.
Łatwo za 100, za 100. Łatwo.
Dobra, chamsko trochę zagrałem. <gasps> Ale dostał! Franek, ale my sojusza nie mamy. Ja z nikim nie mam sojuszu. Chodź, panie Alex. Alex, co ty robisz? Ej, Franek, czekaj, nie bij mnie na razie, bo ja chcę Alexa zaskoczyć. Kurde, coś mi nie pykło. Dobra, jak dobiję 20 killów, to koniec odcinka. Może być, że nie koniec. Ale Franek, sojusz jednak? Sojusz, Franek? <laughs> Przepraszam, Alex. O kurde. Ale ty go jedziesz. No weź się na nim tak nie nażywaj. Daj też porobić killa.
Dobra.
<laughs> On się poddał.
No to <laughs> daj mi się poddałem.
Pompę, pompę wywal, pompę wywal, pompa.
Wywalę tam pompę.
Wszystko. No, leczenie sobie mogłeś zostawić.
A ja sobie...
Ale dostaniesz heada, dostaniesz heada, dostaniesz ostrzegawczego. Dobra, idziesz za nami, za nami. Nie strzelaj go, Franek.
Spokojnie, nie zastrzelam.
Jutro będzie na live'ie policjanci i złodziei.
Wziął coś. Ej, on coś wziął, on coś wziął. On wziął broń.
Alex, wywal, bo dostaniesz heada. Heada dostaniesz.
5, 7, 1, 2.
Nie, no dobra, nie zabijajmy go, przecież my jesteśmy lepsi.
Dobra. No. Ale on chyba wziął leczenie, prawda, Alek? Ale to nie ha.
On nas nie słyszy.
Fajnie. A, wiem, nie nic mówić.
Dobra.
Co?
Do rogu. Kurde.
Bo
Franek, uważaj, wejdź. No, Alex!
ja już nie wiem.
Pilnuj go tam, pilnuj go tam.
Obiegniemy więzienia. Nie, nie. Mamy go tutaj widzimy.
Dobra, ty go, Franek, pilnuj, a ja idę sobie porobić edit kursa.
Okej.
Kurde, <laughs> jaki jestem gną.
Okay. Wyszedł. Chodzi. Chodź.
Dobra, zabij go. Nie no, żartuję, nie zabijaj.
Ładnie zabije. Ej, robimy imprezę z więźniem. To by było głupie.
Do środka.
A ja się nie umiem zwać, dobra. No to tam. A ja po prostu
Mam lepszy pomysł.
Będę założyć inny strój policji. Zaraz przyjdę.
Ty go, Franek, możesz tam pilnować, bo on może umrzeć.
Co?
Bo on może uciec. Kurde, ja umrzeć powiedziałem.
O.
<laughs> Jaki ja głupi jestem.
Nie jesteś wcale głupi, nie jesteś nawet. Twoi widzowie zaraz pomyślą, o, on jest chyba głupi.
Skibidi dob, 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 dob.
Twoi widzowie zaraz powiedzą, o, on jest głupi, no to po co on to powiedział? Będziemy, co ty robisz?
Dobra, teraz Franek, licz mi czas.
Co ty robisz?
Liczcie czas, ile ja... Liczcie, widzowie, czas, ile zrobiłem te wszystkie edity. 3, 4.
Dobra.
Dobra.
8 sekund!
Dobra, no podzielcie się w komentarzach, ale też zrobię jeszcze trudniejsze.
A ten mi krzyknął do... A ja się przytulam z więźniem.
Dobra, ki. <laughs> Przytulam się z więźniem. XD.
Dobra, bo my się lubimy, spoko.
Ty w ogóle znasz Aleksa?
A co?
To jest mój kolega z klasy. To jest mój najlepszy kolega z klasy, więc...
O, czekaj, czekaj.
Dobra, ki. Ej, co nie? Oni tak to zrobili, że jest... Ale to fajnie zrobili tak w ogóle.
Emil, masz emotę na dwóch?
Co?
Masz emotkę na dwóch?
Mam kilka emotek na dwóch.
No to pokażę wszystkie.
Nie na razie, bo ja chłopie tutaj ćwiczę, bo ja... Daj porobić edity, bo ja jestem początkującym graczem Fortnite'a.
Dobra, dobra.
Ja od tamtego sezonu grałem.
Dobra, teraz Franek, tak. Teraz znowu widzowie muszą liczyć, ile te wszystkie edity mi ten zajmą.
A tak widzowie.
Dobra, 3, 4.
Bo ja idę na koniec. Dobra.
Kurde. No, ja drzwi robię. Dobra, od nowa.
<laughs> Od nowa, dobra, to ja idę na koniec. Nie.
I co nie, bo się dostaje, chłopie, co jakiś czas mega dużo expa i ja tak już sobie mam duży level.
Ale zamiast...
Dobra.
O Jezu, czekaj, czekaj, bo ja muszę na koniec iść.
3. Co on tu robi?
Nie wiem.
Ej, gdzie jest Alex?
No w więzieniu powinien być.
Ej, Alex nam uciekł.
Nie daj, że ma broń.
Dobra. 3, 4.
Dobra. Leć.
Co ja zrobiłem?
Ty szedłeś? A gdzie Paweł, Alek? Gdzie Alek?
Ej, jak ja zamiast edytować strzelam.
No to edytuj, a nie strzelaj.
Dobra. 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 Ej, zajmijmy się najpierw Alexem.
Dobra, lecimy po niego. Pa, jak ja to robię.
Gdzie on jest?
On jest blisko spawna.
Ja jestem ślepy jak Jacob, wiem.
Wiesz, że twoi widzowie to wszystko?
Moje widzą, wiem.
Wiem. Ej, nie.
Wiem, że oni to słyszą, ale po prostu im mówię, że ja jestem ślepy jak Jacob, bo graliśmy sobie wczoraj w chowanego z kolegami i ja widziałem, jak ktoś koło mnie przebiegał, bo ktoś koło mnie przebiegał, co nie?
A gdzie on jest? Ej, ale gdzie on?
I to był Alex i ja go nie zauważyłem, a Jacob tak samo.
No?
Ten Sudak koło niego przebiegał, a on tego nie widział, więc on jest ślepy tak jak ja.
No.
W sumie ja dzisiaj po okulary idę.
O, no to będziemy mieć obydwa okulary.
No, wreszcie nie będę ślepy.
A jakie będziesz miał okulary?
Alex, no wychyl się. Dawaj, dobra.
A nie. Jakie będziesz miał okulary?
Złote. Mogę w sumie chyba złote.
Łapy po... A nie, to ty, dobra, już nie.
Dobra, mam tu gdzieś.
Nie?
Gdzie on jest?
No to więzienie. Tutaj! Chłopie, poddaj się. Poddaj się. Ha. Ten się nie poddaje, dobra. Jak nie poddaje,
Ale łatwo z tobą, Bambiczku.
no to ja już go zabijam. Ja się poddam. Poddaj się, ale.
Czekaj, muszę mu heada strzelić. Dobra, do więzienia.
Idzie, ty on bierze.
Ej, ty go tam...
Ej, Emil, on wziął, patrz, on wziął to, on to wywalaj to.
Wywal, wywal! Dobra, grapplera może mieć.
A dobra.
No, tutaj, tutaj, tutaj.
Ja idę poćwiczyć strzelanie, okej?
No, ty se poćwicz strzelanie, a ja zbuduję więzienie Aleksowi.
Mhm. Będę Emil, jak to ja będę to godzinę budował.
Aha. <laughs> Aha.
To mogę być. Siema. Już jestem. Co mam zrobiła? Emil, chodź tutaj.
Nie wiem, ale ja go pilnuję.
Chodź, chodź. Emil, chodź tutaj do mnie na chwilę.
Dobra, tak. Koniec tego odcinka. Fajnie było.
No, ale
Więc pa pa!